Dzień dobry, witam na wideo wpisie. Właściwie niedługo minie już rok. Tak mniej więcej teraz mija rok, kiedy prowadzę całego wideobloga i cały czas się denerwuję, nagrywając to wszystko. A chciałbym teraz opowiedzieć tak naprawdę o tym całym sezonie, który był także na wideo wpisach, bo tak naprawdę już się sezon zakończył. Teraz już kończę swój wypoczynek po sezonie. Zaraz zaczynam drugi, ale tak naprawdę może po kolei. Przede wszystkim chciałem życzyć wszystkim Polakom, którzy będą startować w niedzielę na Hawajach, wszystkiego najlepszego i żeby połamali, no może nie życiówki, bo Hawaje są ciężkie do łamania życiówek, ale żeby zajęli jak najlepsze miejsca. Przede wszystkim chciałem życzyć wszystkiego najlepszemu, najsympatyczniejszemu i z najlepszych Ironmanów w Polsce, czyli Marcinowi Koniecznemu, żeby pokazał, na co go stać i żeby nie dał się wiatrom, które są na Hawajach. No a oprócz tego oczywiście wszystkiego najlepszego dla Roberta Stępniaka, który jak zawsze jest mocny i zawsze będzie robił świetne wyniki. Kurwa. A to się wytnie. Czekaj. Więc przede wszystkim chciałem życzyć wszystkim Polakom jak najlepszych występów na Hawajach. Hawaje są już w niedzielę, więc wszystkiego najlepszego. Szczególnie dla Marcina Koniecznego, którego bardzo lubię, bardzo znam. Jest bardzo hipersympatyczny i niech złamie życiówkę. Nie, chyba z życiówki tam nie zrobi ze względu na bardzo ciężkie warunki, ale niech osiągnie jak najlepszy wynik. To samo życzę Robertowi Stępniakowi, który jak zawsze jest hipermocny i supermocny. A wracając do rzeczywistości, to na ostatnim wpisie było ciężko mi się skupić i zmusić do treningu, ale już jest po wszystkim, już jest po Borównie, ale przed Borównem były jeszcze dwa starty, całkiem, całkiem udane, chociaż oczywiście nie udało mi się znowu stanąć na podium. To znaczy najpierw był Habdzin, to jest podwarszawska miejscowość, gdzie z każdym rokiem poziom jest coraz wyższy. Ja jestem coraz lepszy i przyjeżdżają coraz lepsi zawodnicy. No po prostu masakra, porażka i tak dalej. Więc przyszło mi się zmierzyć z naszymi zawodnikami z WTT. Przyszło mi się zmierzyć z Wojtkiem Machutem i poległem z nim. A w dodatku jeszcze przyjechał jakiś biegacz, który przebiegł obok mnie i tak biegniesz swój bieg swojego życia. Rzadko kiedy tak szybko biegasz jak wtedy w Habdzinie, a tu nagle gość przebiega obok mnie, jakby jechał na rowerze. No.
Co to w ogóle było, no? Bo przykro mi, wydawało mi się, że się wygłupia trochę na początku, jak tak pobiegł, ale on tak szybko pobiegł. Na Siedlce dzień później też było całkiem fajnie, całkiem mocno, tylko że to już też nie do końca triatlon pode mnie, bo to był triatlon MTB. Na rowerze MTB siedzę dwa razy w roku, przepraszam, raz w roku i jest to właśnie, i są to Siedlce. Więc wyszło jak wyszło. Najważniejsze, że Jaśka Pola ograłem. Jasiek, który zdobył brązowy medal na Mistrzostwach Świata w radio orientingu, więc też całkiem ładnie. A wracając do samych zawodów w Borównie, no to przede wszystkim bardzo, bardzo serdecznie chciałem podziękować całej rodzinie, która mnie tak supportowała i dopingowała za każdym razem, kiedy przebiegałem albo przejeżdżałem przez strefę zmian, albo w momencie, kiedy wychodziłem z wody, ponieważ w Borównie pływa się 4 kółka, zawsze słyszałem głośny doping, zawsze słyszałem, że jest super i tak dalej. Totalny konkret, naprawdę strasznie dziękuję. Poza tym bardzo dużo innych kibiców także mi dopingowało, którzy częściowo mnie znają może z wideobloga czy tam coś, ale mnie znają. Więc bardzo im dziękuję. Dziękuję bardzo Piotrowi Neterowi, który poratował mnie na trasie biegowej, kiedy już naprawdę mocno odpływałem, poratował mnie żelem, który mnie trochę postawił na nogi. Dziękuję Tomkowi i Oldze, którzy mi towarzyszyli na biegu, Piotrkowi Schreinerowi, który mi także towarzyszył przez chwilkę na biegu. Bardzo dziękuję Iglinowi, który w takim pewnym momencie on się szykował do swojej połówki i tak zobaczył, że akurat ja przyjeżdżam, rzucił wszystkie torby, rzucił tego i zaczął za mną krzyczeć, biec i krzyczeć, że dawaj Bielecki, ciśnij, ciśnij! Bardzo mi to dużo dało. W ogóle za każdym razem, kiedy przejeżdżałem przez strefę zmian na rowerze w szczególności, to jak przez cały rower trzymałem odpowiednie tempo, tętno, potem było widać, że się nie umrę na biegu. No to jechałem na progu. To po każdym przejeździe przez strefę zmian wychodziłem 10 uderzeń serca ponad próg, bo zawsze miałem taki doping, że po prostu cisnąłem, naciskałem na pedały tak mocno, że się w pale nie mieści. Później musiałem się oczywiście trochę zwolnić, bo długo bym tak nie pojechał. Pomimo, że na trasie byłem skupiony i taki zapatrzony i tylko przed siebie, to naprawdę bardzo, bardzo dziękuję za support. Wiem, że to zwłaszcza Tomek Kowalski opowiada, jak na ostatnim kółku biegłem i tak wszyscy mówią: o, jak tam Kuba, jak tam, coś tam dobrze? Które okrążenie?
Jak tam ci idzie? Zawsze było tak, ale już byłem wtedy trochę nieprzytomny, ale bardzo skupiony i bardzo, bardzo dziękuję za ten cały doping. Udało się złamać te 10 godzin, więc jestem z tego hiper zadowolony. Trening się opłacił, choć było naprawdę ciężko. Chociaż nie udało mi się wygrać tych zawodów w Borównie, bo teraz nagle się okazało, że 8 osób sobie złamało 10 godzin. Wcześniej na tej trasie 5 osób złamało 10 godzin, a teraz 8. Co to jest w ogóle? I to jeszcze tych 5 osób to przyjechali jakieś kozaki, właśnie Marcin Konieczny. Co to w ogóle jest? Kurde no. Łamiesz 10 godzin, nie wygrywasz zawodów w Polsce. No, życie. Trzeba będzie jeszcze mocniej trenować. A na końcu, jak mówiłem, zakończył się miesiąc kompletnego nieróbstwa. Chociaż wystartowałem jeszcze w triatlonie warszawskim, który był w połowie września, który był organizowany częściowo przez mój klub WTT, nasz klub, wspólny klub WTT. Wydaje mi się, że impreza była całkiem udana i wszystko się fajnie udało, choć w moim przypadku nie do końca, ponieważ zniszczyłem korbę, musiałem przez jedno okrążenie jechać z jednym pedałem. Podkreślam, że to był jeden pedał, bo nie miałem SPD-ów, czyli nie byłem w stanie kręcić do góry, tylko musiałem kręcić kompletnie jedną nogą. Przegrałem podium w triatlonie warszawskim i przegrałem podium w Grand Prix WTT, które wygrał Sławek, ale żal mu się. Naprawdę, Sławek, gratulacje. Fantastycznie się udało. Konsekwencja i dobre wyniki dały radę. Choć ja sam jestem niezadowolony, bo mówię, spadłem z drugiego miejsca poza podium, miałem szansę na pierwsze nawet w Grand Prix, ale wyszło jak wyszło. Tak naprawdę nie mam co narzekać, ponieważ cały sezon był super udany. W zeszłym roku pierwszy raz udało mi się stanąć na jakimkolwiek podium, wygrać jakikolwiek puchar i było to właśnie na triatlonie warszawskim. W tym roku no nie mam co narzekać, bo tych pucharów trochę naprztykałem za różne rzeczy, ale nie udało się w triatlonie warszawskim, choć miałem straszną ochotę powtórzyć wynik z poprzedniego roku, no i niestety się nie udało. No i tak samo się nie udało w Grand Prix WTT, ale nie będziemy malkontentami. Sezon był bardzo udany. I na sam koniec też chciałem powiedzieć, że już sam jestem dziadkiem, więc cóż mógłbym dać swojemu wnuczkowi, jak nie Werther's Original. Zacząłem trenować ludzi. Zapraszam do trenowania u mnie. Bo cóż mógłbym dać swoim podopiecznym? To samo, co ja dostawałem, czyli porządny wycisk, porządny trening, ale z dobrymi wynikami. I zapraszam do trenowania. Nie?
Czas zacząć trenować. Wracam niedługo z wakacji i startuję w rajdzie przygodowym z zapałem. Mam nadzieję, że może się uda wygrać ten rajd. Jak nikt dobry nie przyjedzie, to wygramy. <laughs> Ale jak ktoś dobry przyjedzie, to też może nie być najlepiej. Więc zaczynam trenować. No i trzeba sobie wyznaczyć jakieś nowe cele na nadchodzący sezon. Do zobaczenia i dziękuję za rok bycia ze mną na moim blogu. Do widzenia. <laughs> Jaka opcja, no nie?